Uwielbiam tego chłopa, bo ma fajnie na imię. Krzysiu. Brawo, drodzy Państwo, brawo, Krzysiek. Wiecie, kto to jest? Krzysiu. Drodzy Państwo, te utwory, które żeśmy śpiewali w międzyczasie koncertu, ja miałem niestety, nie mogłem, ale miałem zaproszenie od rodziców Krzysia na prywatny koncert na jego urodziny. Niestety, niestety nie mogłem być z powodów choroby, ale jestem dzisiaj. Fajnie, że jest Krzysiu i ja chciałbym dzisiaj zrobić mu ten prezent właśnie tutaj, na tym moim koncercie. A te próby to jest po to, żebyśmy głośno temu właśnie przystojniakowi Krzysiowi zaśpiewali 100 lat, dobra? Zrobimy to dla niego? Zrobimy! No to uwaga. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Zobacz, Krzysiu, co się dzieje. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje. Niech żyje. A kto? Krzysiu! Drodzy Państwo, wielkie brawa dla Krzysia, ale ja muszę go troszeczkę odłożyć. Nie ukrywam, że swoje waży. Krzyś zostanie tutaj obok mnie, a ja wszystkie dzieci, które znajdują się tutaj na tej przecudownej sali w Lędzinach, zapraszam na scenę, dobrze? Dzieciątka, śmiało!
Nie. Patrz, idzie Marysia, idź Marysiu. Ładuj się.
Wszystkie dzieciątka zapraszam oczywiście. Myślę, że się pomieścimy, bo scena duża. Ja bardzo tylko bym prosił, żeby uważać na instrumenty oraz moich muzyków. Przecudownych, przesympatycznych. Krzysiu, zobacz, nawet prezent jest dla ciebie. Chłopie. <laughs> Ale jest przystojny, kurczę. Znaczy, wielkie po prostu gratulacje, że tak rodzice go nazwali, nie? Jest ładny, przystojny i nazwali go Krzysiek. Odpowiednio. <laughs> Oczywiście taki żarcik, drodzy Państwo, koncertowy. Dzieci, jesteście gotowe? To wiecie co, jakbyśmy trochę tak pouważali na te kable, bo ja nie po to was zaprosiłem, żebyście stali, nie? Tylko po to, że zatańczymy ostatni raz.
<laughs> Ale zanim to uczynimy, to drodzy Państwo, mój pianista Grzesiu podegra, a my sprawdzimy, bo ja bym chciał, żeby Państwo też się dołączyli. Czyli dzieci tańczą i śpiewają, Państwo będą śpiewać, a my idziemy do domu, tak? <laughs> Sprawdzimy teraz Państwa, dobra? Refrenik, uwaga. I zatańczysz ostatni raz, nim skończy się ten bal. Nadziei iskra błyśnie w nas i zgaśnie w nas, jak nie. Dobra, panowie, spokojnie. Teraz Krzysiu może, dobra? Krzysiu, ty, bo przecież ty jesteś Krzysiu, a z reguły wszystkie Krzysie fajnie śpiewają, nie? Spróbujemy? To ja ci pomogę. Chłopaki moje zagrają i my wejdziemy se razem, dobra? No, panowie, podjedziemy. Uwaga. A my, drodzy Państwo, klaszczemy śmiało! Hop, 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 hop! Uwaga, uwaga, Krzysiu. I zatańczysz
Ostatni raz. Nie skończy się ten bal.
Się w nas i zgaśnie w nas, jak nie.
Nie
Jeszcze raz, głośno! Zatańczysz ze mną jeszcze raz,
ostatni raz.
nim
Nie skończy się ten bal.
Nadziei iskra błyśnie w nas i zgaśnie w nas, jak nie potrzebna. Brawo! Teraz Państwo, uwaga! Raz. Ale rączki w górę, śmiało! I śpiewamy. I zatańczysz ostatni raz, nim skończy się ten bal. Nadziei iskra błyśnie w nas i zgaśnie w nas. Jak teraz sami panowie, hopy, jadymy! Nadziei iskra błyśnie w nas i zgaśnie w nas. Teraz kobitki, śmiało! Nadziei, jak niepotrzebna łza. Ole! Krzysiu, Jezus, chłopie, synek, tyś jest taki piękny. My, drodzy Państwo, jedziemy. Dzieci, zapraszam do tańca Państwa, do śpiewania, do wspólnej zabawy. Jedziemy. Tak, Krzysiu? Piona. <laughs> Lecimy!
Łapki w górę! A 1, 2, 3, hop! Tak jest! Tyły śmiało! Zapomnij, czy ja, komu będzie kiedyś żal. Nie pytaj, przecież wiesz, życie jakie jest. Nic nie zmienisz teraz i nie przewidział tego nikt, że nasz niezwykły sen, jak mgła i uwaga, zatańczyć ze mną jeszcze raz, ostatni raz, nim skończy się ten bal. Nadziei iskra się w nas i zgaśnie w nas, jak niebo ciemna łza. Zatańczyć ze mną jeszcze raz, ostatni raz, nim skończy się ten bal. Nadziei iskra się w nas i zgaśnie w nas, jak niebo ciemna łza. Hop, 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 hop. I lecimy, uwaga! Ręce w górę, śmiało! 1, 2, 3, hop! A my w górę, śmiało! Tak jest! Yeah! Hop, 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 hop! Hop! Yeah! Choć nam będzie siebie brak, choć poznamy ciszy smak, nie cofnie czasu nikt, oczy zajrzy świt. Podzielimy świat na pół, pogubimy resztki słów. I co? I zanim minie cień, zapomnieć zdążysz mnie. Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz, Nim skończy się ten bal. Nadziei iskra się w nas i zgaśnie w nas, jak niebo przed nam deszcz. I lecimy, jedziemy, refren, uwaga! One, two, three, four. Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz, nim skończy się ten bal. Nadziei iskra się w nas i zgaśnie w nas, jak niebo przed nam czas. Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz, nim skończy się ten bal. Nadziei iskra się w nas i zgaśnie w nas, jak niebo przed nam to. Zatańczysz jeszcze raz. Drodzy Państwo,